Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Asia Kryger. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jakie jest 6 sekwencji, które powinnaś zastosować w swoim newsletterze, jeżeli sprzedajesz produkty online lub swoje usługi. Myślę, że taka krótka pogadanka na temat tych sekwencji bardzo Ci się przyda, a ja teraz zapraszam Cię do odsłuchania najnowszego odcinka. Ok, no to zacznę od przedstawienia się. Ja jestem Asia, jestem strategiem biznesu, a także certyfikowanym ekspertem MailerLite i właśnie dlatego jakiś czas temu wypuściłam swój własny kurs na ten temat. Dlatego też dziś właśnie chcę Ci powiedzieć, jakie są pomysły na te 6 lajków dla Twojej marki online, takie, które możesz wykorzystać w każdym newsletterze, nie tylko w MailerLite, ale na pewno to narzędzie również mogłoby Ci się spodobać, jeżeli jeszcze innego nie używasz. No dobrze, no to przejdźmy do meritum. Pierwszą taką sekwencją, którą mogłabyś stworzyć, to przede wszystkim ta sekwencja powitalna. Taka sekwencja powitalna to tak naprawdę kilka maili, które mają na celu przywitać się z nowym subskrybentem, mają na celu pokazać mu, jaka jesteś, kim jesteś, czym się zajmujesz, jakiego typu rzeczy jesteś w stanie mu zapewnić. Tutaj taką teorię ma Justyna Stańska, pozdrawiam Cię Justyna serdecznie, jeśli będziesz to słuchać, że w takich mailach powinniśmy już od razu nawiązywać do naszej oferty, nie tylko mówić takie luźne rzeczy, tylko już pokazywać, co my możemy dla Ciebie zrobić w płatnej wersji. Pamiętajmy, że bardzo często nasi użytkownicy zapisują na nasz newsletter, dlatego, że chcą coś pobrać, coś darmowego. Więc tutaj jak najbardziej możemy już wyjść z czymś płatnym, ale to nie jest tylko to najważniejsze w tej sekwencji powitalnej. W tym miejscu mamy właśnie szansę na dokładne pokazanie po prostu, kim jesteśmy, czym się zajmujemy, co wartościowego znajdzie u nas ten użytkownik tego newslettera tutaj, dlaczego miałby zostać z nami na dłużej. Jeżeli ktoś się zapisuje na tą sekwencję, już to o tym mówiłam też w innym odcinku, a my nie dajemy nic i jest cisza, w ogóle nie odzywamy się, a dodatkowo jeszcze nie wysyłamy regularnej, jakby nie wysyłamy regularnych wiadomości mailowych, to może naprawdę być już kiepsko. Ci użytkownicy nasi, jakby tracimy wtedy czas tak naprawdę, który spędziliśmy na tym, żeby przygotować w ogóle formularz zapisu, jakieś freebie, darmową rzecz, dlatego że nie prowadzimy dalej tej korespondencji, nie dbamy o tych użytkowników. To tak jakby ktoś cały czas komentował Ci posty na Instagramie, prosiłabyś o te komentarze i totalnie nikomu nie odpowiadała. Dokładnie tak to wygląda. Dobrze, no to drugą sekwencją, jaką moglibyśmy wprowadzić, no to sekwencja podnosząca zaangażowanie. Wiemy już, że jest tak, że zapisują się użytkownicy bardzo często. Myślę, że Ty też tak masz, że zapisujesz się gdzieś, a potem raczej zapominasz właśnie o kimś.
Być może właśnie odpowiednio nie poprowadził tej komunikacji. No ale nawet jeżeli tą komunikację prowadzisz dobrze, to zdarzają się zawsze i wszędzie tacy użytkownicy, którzy po prostu przestaną otwierać w jakiś sposób Twoje maile. Co my możemy zrobić? Możemy taką sekwencję wysłać do subskrybentów właśnie, którzy są mało aktywni. Oczywiście stworzymy sobie taki osobny segment bazy odbiorców i do tego segmentu, jeśli na przykład ktoś nie otworzył maili, nie wiem, w przeciągu pół roku albo w przeciągu 3 miesięcy, zależy jak często oczywiście piszemy, albo w ogóle po prostu ostatnich 5 maili, no to wysyłamy taką serię reaktywacyjną do tych osób, serię maili, aby zachęcić ich do regularnego otwierania naszych maili. Możemy tutaj ich zachęcać rabatami, możemy tutaj po prostu poprosić ich o opinię albo napisać duży nagłówek, że hej, jakby nie macie tutaj tak bezpośrednio, tak? Napisać, zresztą ta personalizacja właśnie w nagłówkach i mailach też jest bardzo fajna. I warto też, żeby właśnie personalizować te wiadomości, żeby pokazywać, że tak o Ciebie mi chodzi, to Ty nie czytasz tych maili. Dlaczego? Możesz tych użytkowników również spytać, być może masz inną bazę, inny jakby zapis na newsletter, który byłby bardziej tematycznie pasowałby tym osobom. Dlatego też, jeżeli masz różne grupy i wysyłasz im różne maile, to pamiętaj, żeby ich informować o tym, że zawsze możesz trafić na tą segmentację bazy, tak, do tej segmentacji bazy i mogę Ci wysłać całkowicie inne treści, które być może bardziej Cię będą interesować. Oczywiście to wszystko mówimy tutaj w momencie, kiedy mamy tą naszą bazę i ten e-mail marketing dosyć zaawansowany. Natomiast taka wiedza na pewno przyda się też kiedyś po prostu. Trzecią taką sekwencją, która mogłaby być, to sekwencja promocyjna. Sekwencja e-mail taka ma po prostu promować nasz produkt, nasze usługi. To może być jakaś część większej kampanii sprzedażowej albo po prostu element standardowych wysyłek maili do tych użytkowników. Ale tutaj właśnie znowu pamiętajmy o tej odpowiedniej segmentacji bazy, dlatego że możemy tutaj łatwo, fajnie taką bezpośrednią wiadomość do tych osób wysłać, takich osób, które wiemy, że naprawdę otwierały te maile, że są aktywne i ich na przykład za to bardziej nagrodzić. W takiej sekwencji promocyjnej oczywiście właśnie od razu warto mówić, o czym będziemy mówić w naszym kursie na przykład, jaka jest nasza usługa, co my proponujemy, od kiedy będzie na przykład promocja rabatowa na to. Tutaj mamy stricte jakby mieć ten temat sprzedażowy. Oczywiście to nie musi być tak tylko kup, <laughs> cześć, do widzenia, tylko możesz też napisać bardzo fajnego maila, który na przykład jest formą case studies, gdzieś oczywiście w treści tego maila dawać znać użytkownikom, że takie coś właśnie będziesz rozwiązywać, że takiego typu case study, no to jest coś, co Ty jesteś w stanie jakby rozwiązać swoim produktem, tak? To właśnie dokładnie o to chodzi. Dobrze, no to teraz czwarta sekwencja już, no to sekwencja po zdarzeniu. Jakby to bardzo prosto wytłumaczyć, to chodzi mi o takie automatyczne maile, które włączają się na przykład po odpowiednim zachowaniu użytkownika. Czyli na przykład jeśli ktoś kliknął lub nie kliknął właśnie w link, albo jakiś baner, albo przycisk, no to wtedy coś się dzieje. Czyli mamy jakieś takie warunki, które ustalamy i jeżeli na przykład ktoś nie kliknął 3 razy albo w ogóle nie kliknął w jakiegoś tam linka promocyjnego na przykład, no to my wysyłamy mu całkowicie inne maile niż te osoby, które były zainteresowane potencjalnie. To też jest fajne. Właśnie pamiętaj, że równie dobrze możesz to wykorzystać właśnie do osób, które coś kupiły lub nie kupiły właśnie produktu i też tutaj wysłać im taką konkretną wiadomość. Pamiętaj, że przynajmniej MailerLite możesz sprzężyć ze swoim WooCommerce'em i tutaj mieć taką bazę klientów i stworzyć taką sekwencję, która po prostu pokazuje Ci, że po tym mailu, jeżeli ktoś wpadł do bazy klienci, no to już nie dostaje maila, jeżeli nie wpadł, to dostaje inne maile. To jest tak bardzo teraz ogólnikowo powiedziane, dlatego że najlepiej to widzieć. To jest chyba taki najfajniejszy sposób, żeby coś właśnie komuś pokazywać. W ten sposób, jak to zrobić, jak to połączyć, oczywiście mówię w swoim kursie o MailerLite. Natomiast myślę, że każdy tutaj taki podstawowy, dobry newsletter typu FreshMail, typu ConvertKit, myślę, że mają takie funkcje. Więc na pewno jeżeli nie jesteście właśnie na MailerLite, to możecie się o tym dowiedzieć gdzieś indziej. Numer 5, no to odnawianie subskrypcji. Może to nie jest takie coś, co dotyczy wszystkich, natomiast jeżeli masz subskrypcję u siebie, no to możesz wysłać takie wiadomości, w którym na przykład przed końcem miesiąca subskrypcji możesz im przypomnieć, że kończy się właśnie ta subskrypcja, że nie ma jakiejś tam aktywności z ich strony. Możemy zautomatyzować te maile nawet kilka tygodni później, jeżeli właśnie oni nie podejmą tego zakupu ponownie, tak? Jeżeli na przykład z tej subskrypcji jakkolwiek zrezygnują, dlatego że subskrypcja wcale nie musi trwać jakby przez całe życie, tylko na przykład przez określony czas, 3 miesięcy, tak? A potem tym osobom możesz właśnie stworzyć taką sekwencję, która będzie wysyłana automatycznie. To jest o tyle fajne, że Tak naprawdę swój biznes usprawniasz, automatyzujesz w pewien sposób, bo Ty już o tym nie musisz potem myśleć. Ty masz już coś zbudowane, masz coś takiego, co może Ci pomóc sprzedawać dalej i zarabiać, powiedzmy, na tym autopilocie. Tutaj w tej sekwencji odnawiania subskrypcji naszym głównym celem jest po prostu przypomnienie klientowi o tej odnowieniu, o tej możliwości zostania z nami na dłużej. Ok. No to teraz ostatnia z sekwencji. Ostatnia oczywiście, którą dzisiaj opisuję tutaj Wam, a nie na pewno jest tego dużo, dużo więcej. Ale tutaj chciałam opowiedzieć właśnie o porzuconym koszyku. Myślę, że to jest takie, coś, co się zdarza bardzo często. Takie porzucanie koszyka zakupowego online jest dosyć powszechne. Przyczyny mogą być różne. Może ktoś zapomnieć, może ktoś wyjść, może ktoś po prostu coś mu się nie spodobać, może nie przejść płatność. Więc tutaj po prostu przypominamy takim klientom, by wrócić i sfinalizować ten zakup, by wróciły i sfinalizowały ten zakup u Ciebie. Możesz też w takich mailach dodać dodatkowe powody, dla których warto kupić ten produkt, bo być może rozmyśliły się z powodu ceny, rozmyśliły się z powodu tego, że czegoś tam nie widzą, że czegoś tam nie ma. Może z formy tego, jaki jest ten produkt, czy ta usługa, ale jak najbardziej tutaj możemy te dodatkowe korzyści wyłuskać, tak jakby pokazać je jeszcze bardziej. Myślę, że taka fajna sekwencja właśnie stworzona na porzucony koszyk również może się bardzo, bardzo przydać. Uważajmy też oczywiście na to, żeby tych użytkowników nie przestraszyć i tych maili o porzuconym koszyku nie wysyłać co chwilę. To też będą osoby, które są zapisane na ten newsletter. Natomiast myślę, że jak najbardziej to jest coś przydatnego. Ten porzucony koszyk może się zdarzyć właśnie podczas trwania jakiejś kampanii marketingowej, którą wysyłasz do swoich odbiorców newslettera. No i dzięki temu po prostu możesz właśnie sprawdzić, co się tutaj dalej dzieje. Jeżeli ten podcast był dla Ciebie przydatny, to podziel się z innymi tym odcinkiem. Mam nadzieję, że będziesz zadowolona, no i coś wykorzystasz u siebie, że coś wdrożysz. Ja mam teraz dużo, dużo takich tematów, które potrzebuję we własnym biznesie, we własnym newsletterze wdrażać. Może kiedyś zrobię z tego właśnie fajne case study, dlatego że wiedza teoretyczna jest, dużo rzeczy jednak leży odłogiem, bo praca z klientem jeszcze na ten moment jest dla mnie ważniejsza. Ale jak to jest w biznesie, przychodzi czas na zmiany i tak też będzie u mnie. A na koniec oczywiście mogę Cię zaprosić serdecznie do zakupu mojego kursu, jeżeli będziesz potrzebowała takiej pomocy. Oczywiście też 1 na 1, to również możemy się tak spotkać. Natomiast kurs jest o tyle fajny, że przerabiasz go kiedy chcesz, wracasz do niego kiedy chcesz i osoby, które kupują ten kurs, mają dostęp do niego lifetime, czyli na całe życie. Link do kursu znajdziesz w opisie tego podcastu.
Jeżeli potrzebujesz czegoś dodatkowego, to po prostu do mnie napisz, skontaktuj się. Ja jestem zawsze dostępna dla swoich odbiorców. Do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymaj się, pa pa.